Partnerem kanału jest MotoZone w Sopocie, największy sklep motocyklowy w Trójmieście. Wszystko dla Ciebie i motocykla w jednym miejscu. Siemanko, witajcie na kanale Zwyczajny Facet i w czternastej części analizy wypadku. Jeżeli już oglądaliście tę serię i wiecie, co to jest, to przejdźcie tutaj do tego czasu i możecie zacząć już oglądać wypadki razem ze mną. Jeżeli jeszcze nie wiecie, co to jest, to pokrótce Wam powiem. Razem z Wami oglądam różne filmy ze zdarzeń motocyklistów na drodze, jakieś wypadki, przypadki, uślizgi, poślizgi, wymuszenia pierwszeństwa i inne rzeczy, po to, aby wiedzieć i mieć świadomość tego, co faktycznie może na drodze się stać, bo nam często w życiu nie, przyda- nie przydarzyło się za dużo złego na drodze, skoro jeszcze jeździmy, skoro jeszcze mamy obie nogi, obie ręce i nasz motocykl jest sprawny. A ja często wyjeżdżając na ulicę widzę już pierwsze takie, pierwsze oznaki tego, że coś może się stać, jakieś dziwne skrzyżowanie, dziwne zachowanie innego kierowcy samochodu i wtedy już sobie odpuszczam, bo mówię, aha, ja coś takiego już widziałem w internecie, mi to jest niepotrzebne, ja nie chcę, żeby to się przydarzyło. Swoją drogą w trzynastej części analizy wypadku były pierwsze klipy osób, które przesłały mi swoje filmy i powiem Wam, były dobre. Więc jeżeli też chcecie zobaczyć swoje filmy na kanale, to pod ten adres, który tutaj na dole Wam się wyświetla, czyli klipy z f małpa gmail kropka com, przesyłajcie swoje filmiki z różnymi zdarzeniami, które miały miejsce na motocyklu, a ja umieszczę je na kanale. Pamiętajcie tylko, żeby napisać, czy chcecie być anonimowi, czy nie i możecie dać krótki opis tego filmu. No dobra, a teraz nie przedłużając, przechodzimy już na kanał Chaos Riders. Jak zwykle link do tego filmu macie w opisie filmu, więc możecie sobie bez mojej narracji obejrzeć. I już zaczynamy oglądanie.
What's going on, guys? Today we are taking a look at some lane
Siemanko Chaos, od razu tak powiem, przywitamy się z kolegą. Tutaj widzę jakiś taki krótki wstęp, w którym coś opowiada.
split rather than sitting behind the car waiting to get hit from behind. Today we're gonna look at a few
Tak więc jak widzicie, już kolega nam zapowiada, że coś będzie się działo. I zaczynamy oglądanie. Uuu, ale poszedł, jak dzik w maliny.
pretty fast and
Szybko między autami jedzie. Czy potem będzie taka przesuwka, że ten... Znaczy takie przejście speedramp taki, że ten dojedzie do niego i ten będzie leżał, to się zaraz okaże. A!
to an accident.
Uuu, i po ca-, uuu, ale i po całym płycie chło-, płynie chłodniczym. No słuchajcie, tak jak mówię, droga publiczna to nie tor wyścigowy, nie szalejemy. Tutaj co się wydarzy, ktoś zmieni pas, ktoś w kogoś uderzy. <laughs> Ten jak fajnie lusterka ma złożone, ja swoją drogą też tak robię. Za szybko jedzie, za szybko. Ja też jestem zdania, że można w takim korku się przeciskać, jak kierowcy nas widzą, ale za szybko też nie ma co jechać. Wiecie, też musi być czas, żeby ktoś was zauważył z tych kierowców, a tutaj, o! A tu ewidentnie ktoś kogoś nie zauważył. O ja! Ale nie widać, co się st- No i po co ten pośpiech? Naprawdę, żeby być te dwie minuty, trzy minuty szybciej na miejscu, ryzykujemy coś takiego. No, droga publiczna, droga publiczna to nie tor wyścigowy i też nie traktujmy siebie jako takich panów szos, że jedziemy na motocyklu i zaraz wszystko nam wolno. O, czerwony płyn chłodniczy. Wygląda strasznie, bo to wygląda jak krew, ale całe szczęście to nie to. No cóż, pojeżdżone.
This next one here, we actually have a rider
Tutaj co mamy? Jedziemy sobie też między samochodami. Czy któryś będzie zmieniał pas?
left down that middle. He was actually able to avoid this one.
Zmienia. Słuchajcie, zasygnalizował. No nie widział motocyklisty z tyłu, no ale kto w korku się swoją drogą też spodziewa, że zaraz będzie ktoś was wyprzedzał. Ja jako motocyklista domyślam się, że jak zmieniam pas, to trzeba spojrzeć w lusterko, ale swoją drogą nagrywam, nagrałem o tym film, pewnie już mogliście zobaczyć na kanale. W korku trzeba szczególnie uwa- uważać na takie właśnie luki na drugim pasie, bo ktoś zawsze może chcieć zmienić, tak jak tu. Tylko tutaj coś się dziwnego wydarzyło, bo ten samochód jakby skądś wyjechał. Zobaczcie. Już zmienił sobie pas. Wyprzedził chyba tego i chciał z powrotem. No cóż, no kierowca mógł spojrzeć w lusterko, że ktoś nadciąga, no ale, no ale.
Forth from lane to lane, just trying to get a few inches. And when you're a rider, lane hazard.
Dobra, zobaczmy dalej. Jezu, nie, no to jest straszne, ja nie lubię tego. A tu ktoś w ogóle chyba jakiś film nagrywa sobie o motocyklu. Bardzo ładne ujęcie swoją drogą. I co tu? Co tu się stało teraz? Co on zrobił? Czy on przyspieszył i nie chciał w tira walnąć, czy... Dajcie znać, czy wiecie, o co chodzi w tej sytuacji, bo ja kompletnie nie wiem, co tu się teraz wydarzyło.
And not only was he trying to lane split, trying to do it right next to a semi.
Tak jakby... Jakby chciał wyprzedzić tą ciężarówkę, ale za... Nie wiem, powiem wam. Zwłaszcza, że miejsca, spójrzcie, na pasie było dużo, nie? No, dramat. Jezu, jak to się mogło skończyć.
And he was very lucky he didn't roll
Widać, kierowcy nic się nie stało, ale no motocykl w rozsypce. A goni tego z ciężarówki, czy co tu się dzieje teraz? Tu mamy kogoś, kto sobie znowu autostradą jakąś większą jedzie. Tu mamy kierowcę, który widać, że po pasach tam trochę nam No, w złym momencie to powiedziałem. Zobaczcie, tu już, patrzcie. Już pierwsze oznaki, że ktoś tu sobie tam kręci między pasami są. Nie ma cierpliwości, nie poczekał, musi wyprzedzić tego. I teraz no, kierunek włączył i od razu skręca, bez jakiegokolwiek spojrzenia w lusterko. I dlatego, kiedy tak wymijacie samochodami między... Wymijacie samochody, wyprzedzacie samochody, które są na dwóch pasach, trzeba uważać na to, bo kierowcy nie patrzą. No, szkoda tego motocykla. O, to jakaś miła pyta się pani, czy wszystko jest ok. No niestety, tak też bywa. Dobra, ten filmik był krótki, już przechodzimy sobie do następnego. I mamy drugi nasz film z Chaos Riders. O, ładna pogoda, ktoś tu o, szaleje. Ło.
Lucky to be okay, but that was
Ma nogi, ma ręce. Zobaczcie. Podwójna ciągła. Zakręt. Ciekawe, czy ten swoją drogą samochód sygnalizuje skręt, ale nawet jeżeli by nie sygnalizował, no nie widać tego, to zobaczcie, jak szybko jechał ten motocykl. Ten samochód to już w ogóle drugim pasem jechał swoją drogą. Kochani, droga... Nie no... Nawet chyba nie trzeba komentować tego. Zobaczcie, jak szybko ten motocyklista jechał. Patrzcie, zaczął wyprzedzać, dał od razu gaz w dechę. No o włos od tragedii. Nie jesteście pewni, nie wiecie, czy ktoś będzie skręcał, czy coś się wydarzy. No nie róbcie takich rzeczy, no. Szkoda waszego zdrowia, szkoda, żeby coś się stało. Uuu. Chciałem powiedzieć, że ściął zakręt, ale on nie ściął zakrętu. To ten motocyklista raczej ściął zakręt, zobaczcie. Prawie nie. Jeden szeroko, a drugi próbował bardzo wąsko do środka. No, się spotkaliby na czołówkę. Ale by było. A tutaj co się dzieje? Jakieś skrzyżowanie, jedzie sobie spokojnie. A nigdy nie wiem, gdzie na te światła patrzeć. Pomarańczowe? Zobaczcie, tu jest chyba teraz zielone. I włączyło się pomarańczowe. I jeden i drugi na pomarańczy. No, spotkało się dwóch. Jeden i drugi chciał przeciąć jeszcze na ostatnią chwilę skrzyżowanie. I dobrze, że jechali powoli.
Co tu się będzie działo? Ostry start spod świateł. Uuu, ale wariat. Ale wariat, patrzcie, tu jedzie. Zobaczcie. Ja. Brak mi słów. Tyle wam powiem, brak mi słów po prostu. Ale wymuszenie. Ale idiota. Powiem wam tak. Kierowca motocykla no grubo przesadził, zobaczcie, sto. No setką po mieście śmigał. Yeah. Setką po mieście ścigał, no i walnął. Ten wymusił, ten szybko jechał. Znowu, jak można było tego uniknąć? Wolniej, ludzie, wolniej. Gdyby jechał wolniej, nawet jak ten wymusił pierwszeństwo, byłby czas na reakcję. Masakra. O, tutaj znowu jakaś droga. Wygląda jak zamknięta, jak w budowie. Jakieś wyścigi. To jest chyba R jeden tutaj swoją drogą, ta, ta, którą ten jedzie. A droga wygląda na trochę brudną. Coś tu się niebezpiecznie pojawia. Aha, to jakiś zlot jest, zobaczcie. Ale idioci. Oh my god. Yeah! Patrzcie, dwieście siedemdziesiąt na liczniku. Ten nie wiadomo ile miał, ale pewnie też spokojnie setkę. Jakby tak przydzwonili we, w siebie. Masakra. No myślę, że facetowi życie mignęło przed oczami. Albo kobiecie. O, tutaj jazda w grupie, jazda w grupie zawsze fajna, tylko żeby ten najwolniejszy jechał z przodu, ale to też już w innym filmie tłumaczyłem dlaczego. O, o, o! O, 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 ale... Uuu. Ale jak go ten, widzieliście? Co tu się stało, że to koło, czekajcie, spowolnimy trochę. Co tu się stało, że to koło tak poleciało? Patrzcie, no złożył się tak, no tak, no, złożył się tak jak ja się składam, ale... Co tu się stało? Jeszcze raz.
Ja żadnego kamienia nie widzę. Czy wy coś tutaj widzicie? Kamienia nie ma. Co, przednie koło mu się zablokowało i podbiło motocykl? Dajcie znać w komentarzu, co się stało. To jest druga minuta, trzydziesta sekunda nagrania. Co, co tu się wydarzyło, że taka sytuacja miała miejsce? O, ale piękny krajobraz. Zobaczcie, jakiś most. Ale piknie jest, co? Tutaj ktoś... Oj, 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 oj. Tutaj ktoś sobie na kolano zszedł, a potem zszedł na płasko. Co się stało? Tylne koło odjechało? Jakby przednie, jakby uślizg przedniego koła, widzicie? Żeby tradycji stało się zadość, co można było zrobić, żeby tego uniknąć? Wolniej. Nie szaleć po drodze publicznej. A pomyślcie sobie, jakby ktoś z naprzeciwka jechał. Nie, tu, a zobaczcie, tu jest taki ten. Spójrzcie, jest dziura w drodze. Patrzcie. Uwaga teraz. Widzicie to? Przez to przejechał, podbiło mu oba koła, stracił panowanie. Ajajaj. No cóż. Droga publiczna to nie tor. Swoją drogą zobaczcie, w jakim ona jest stanie. O, a tu więcej kolegów jest, koleżanek. No dobrze, że się nic nie stało. Tu widać, że jest cały, ale z motocyklem jest grubo.
É, rapaziada, deu brete. Pô, já só salvou, viado.
Ja ciu.
Pra não.
O Jezu, ale ten jaki płyn dziwny.
Keep your eye on the car to the right, because something's about to happen that could have been prevented.
O, tutaj kolega podpowiedział, żeby patrzeć na tego z prawej. Co będzie? Jakieś hamowanie, zajechanie drogi? Co tu się wydarzy? Zmiana pasa bez kierunku. Okej. Motocyklista za nim goni. Ale mu odjechał, co? Uuu, hamowanko jakieś. Walną się? Ojo! Ole przyfasolił. A swoją drogą nie wiem, czy... Zobaczcie, to są tarcze hamulcowe, które tak się... Nie, takie światła, co? W tym aucie. Jeszcze raz od początku.
Keep your eye on the car to the right, because something's about to happen that could have.
Nie, to światła są jakieś takie ładne, coś podświetlone, może faktycznie tarcze hamulcowe. To swoją drogą chyba korweta, tak? Ja w sumie nie wiem, jaki to samochód. No dobrze, że tutaj... No za szybko jak zwykle na drodze publicznej. Fakt, że nic nie stało się z motocyklem, ale pomyślcie sobie, jakby motocykl utrzymywał bliższą... Byłby bliżej tego samochodu. Ale tutaj jeden zmienił pas, drugi już nie miał co zrobić, ale przydzwonił. Mm.
Masakra. Się wszyscy teraz zastanawiają, dlaczego on tyłem stoi. No jedzie dalej. Nie przydzwonił? Nie, zobaczcie, cały bok.
Hey, bro, you straight? You straight? You straight? You good? Medics, other than this.
Ale i tak zobaczcie, jak się udało, że tylko tyle. Koło, bok. To i tak miał farta, wam powiem. Że nie doszło do jakiegoś większego wypadku.
Are in terms of if uh service or anything like that, bikes are, in terms of service, like cars, extremely uh
O, już mamy następne nagranie. O, tu jakie fajne ujęcie kamery. Też chciałbym sobie zrobić takie ujęcie kamery, jak jadę motocyklem, że jedna ze szczęki bije, a druga właśnie z kierownicy. Bardzo fajnie to wygląda.
extremely easy compared to cars. So they're a lot smaller and simpler and
Co tutaj się wydarzy? Ten samochód zacznie skręcać.
whoa! Holy shit! Whoa! And whoa!
Co to? Patrzcie! Coś poleciało z tego samochodu.
They're a lot smaller and simpler.
Zobaczcie. Wow.
Holy shit!
Jezu, jakby mu się tak wbiło.
Whoa! Whoa!
Ja cię.
Oh, fuck!
Rider was extremely lucky that
Tutaj zobaczcie, coś z niego. Patrzcie, wypadło.
and that's
Jakiś metalowy pręt.
you don't think about when you ride a motorcycle.
Uła. I jakiś pręt, jakiś kamień, nie wiem. Ja. Masakra. O, tu ktoś napisał, pamiętajcie, żeby być zawsze świadomym swojego otoczenia, nigdy nie wiesz, co może się stać, a stanie się szybko. Do następnego razu jeździcie bezpiecznie. Bezpiecznej jazdy, kolego. Masakra. O, tu będzie szybki start z czerwonych, czy nie? Wymuszenie. A jak żeby inaczej. O tym też nagrałem właśnie osobny film. O takim ruszaniu na czerwonym.
Oh, no, no.
O, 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 o.
Oh, no, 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 no.
<laughs> Facet <laughs> na skróty chciał pojechać drugim torem. No, za szybko, nie złożył się w zakręcie. To było straszne. To muszę powiedzieć, było straszne. Było widać ten samochód z tyłu. Zobaczcie, ten tu skręca. Pędzi. Widzieliście? Już pędzi za nimi. Ja. Mm. Ten nawet nie zdawał sobie sprawy, co przed chwilą groziło mu. I zobaczcie, nawet wy możecie jechać bezpiecznie, a i tak ktoś może taką głupotę zrobić. Tu nie złożymy się w zakręcie pewnie, co? Bo widzę już taki mocny zakręt. Ślisko! Aaaa! Uślizg, jak nic.
No proszę, dało się powoli. Ojejku. No, karma prędzej czy później dopadła. Przygazował na suchym zakręcie i... Ale stąd ładnie wyszli, co? Zobaczcie, tyle wody rozlane, ładnie dziesięć na godzinę jadą powolutku. Ale najwidoczniej opona jeszcze na tej lewej stronie była mokra. Tu już trochę wysuszyli. Tu dołożył gazu. Albo na pasy wjechał oddzielające jezdnię. Też tak może być. Dojeżdżamy do skrzyżowania. Zawsze powinniśmy patrzeć, czy ktoś, aby nie zrobi czegoś głupiego. Mamy czerwone światło, tu samochody widać jadą. A czemu ten samochód tak trąbił? O Jezu. Nawet nie wiem, co tu się stało, powiem wam. Ten jechał i co? Chciał skręcić chyba. Ale gdzie on chciał skręcić? A ten go próbował szybko wyprzedzić i uderzył. O, taka ładna grupa. Kierowca sa... Wow, wow.
We're having a fight over here. Be careful.
Ależ niebezpieczne zachowanie. Ależ to mogło się źle skończyć, jakby ten samochód tak pojechał.
Get out of the car? Nah, he's got a gun, bro.
Masakra. O, jaki fajny klimacik, taki kinowy, co? Tutaj znowu zmiana pasa. Czemu akurat na tym samochodzie się skupiamy ze strzałeczką? A on tak jeździ między pasami, tutaj widać.
Damn, look at Nah, bro, I got something to say to his ass. Oh, the police got it blocked off.
O co będzie chodziło? Ależ wielka fura, co?
Yep. Where you get your license from, you kid?
Hmm, nie wiem, o co tutaj chodzi, ale no nie będziemy tego dłużej oglądać, bo tu już widzę, sytuacja się zaognia.
I'm about to whoop his ass. Oh.
Aha, że on tak blisko niego przejeżdża, to o to chodziło. No ja bym takiego człowieka nie gonił. Raczej nie wiadomo, na co go stać, jeszcze może się okazać, że nas staranuje.
No dobra, i to jest chyba już, widzę, ostatni film na tym kanale. Jeszcze na czerwonym poszedł. No nic, i to by było na tyle. Słuchajcie, film dobiegł końca, jest trochę dłuższy niż zwykle, ale i tak mam nadzieję, że Wam się podobał. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie przesłać do mnie swoje filmy, żeby zobaczyć swój film na kanale Zwyczajny Facet, to pod ten adres klipy z f małpa gmail kropka com przesyłacie swoje filmiki z jakichś zdarzeń na motocyklu, śmieszne, nieśmieszne, a ja postaram się sklecić z nich taki film albo dołączyć, tak jak w trzynastej części analizy wypadku, na początek filmu i wtedy zobaczycie siebie na kanale. Napiszcie tylko, czy chcecie, żeby być anonimowym, czy nie. A ja już z Wami się żegnam. Jeżeli taka część Wam się podobała, to pamiętajcie, zasubskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę pod filmem. Jeżeli moja praca Wam się podoba, zawsze możecie być moim patronem na Patronite. Tymczasem szerokości na drodze. Na razie, cześć!